Sylwetkę swoją pamiętam, to na Turbaczu. To jeszcze ta stara chałupka tam stała.
A tu jest właśnie, bo to pierwsze czapki.
Staré vysielačky, radia, staré, staré vysielačky, radia.
O, jak sobie tu ładnie siedzą.
Ta czapka, co tam jest w muzeum, to moja czapka, bo nie, już nikt nie, nie miał tych pierwszych czapek. To była ta pierwsza, to były pierwsze swetry takie buraczkowe. I ta, ta czapka to był pierwszy przydział te, od już GOPR-u jako, jako coś.
A tu bambus. To był w ogóle w Tatrach i w GOPRze pierwszy środek transportu. Bambus i tobogan, to były dwa podstawowe. W lecie bambus, w zimie tobogan. W Tatrach żeśmy dawniej robili, byliśmy razem, bo był top i razem nie było oddzielone. I wszystkie szkolenia, odpowiadałem za to, no to się organizowało takie szkolenia właśnie między innymi lawinowe.
Wózek alpejski w grupie naszej został prowadzony na kursie, który byłem w sześćdziesiątym pierwszym roku. Po prostu koledzy instruktorzy przywieźli z Zakopanego dwa wózki w celu szkolenia się i te wózki już w grupie rabczańskiej zostały.
Ja som začínal ako chlapec lyžovať na drevených lyžiach, keď nebolo pevné viazanie. A malo to aj výhodu. Mohli sme zjazdovať a mohli sme aj šlapať s nimi, hej. No a e, potom už prišli lyže a samozrejme neboli s umelou sklznicou, sme používali vosky, rôzne laky na, na to, aby nám to, aby nám to dobre, dobre šmykalo.
Potem jak było do, dobrze w pie-, z pieniążkami w zarządzie GOPR-u, robiliśmy zapotrzebowania i G K K F I T sprowadzał nam już ten najpilniejszy sprzęt taki, yy, ratunkowy. I w latach, pod koniec sześćdziesiątych lat, siedemdziesiątych zaczęliśmy ten sprzęt przydzielać do grupy Beskidzkiej, do Podhalańskiej, do Krynickiej.
No bo Graminger, wiesz, to się zakładało stanowisko z trzech punktów, bracie, no i zbiorczy karabinek i od tego dopiero zbiorczego karabinku zapinało się gościa i gość, bracie, pruł do dołu i podniosł, czy po drodze zbierał kogoś na, na plecy. To najmniej musiało trzech do pięciu gości musiało na taką sprawę iść. Szwajcarzy i Austriacy wymyślali te różne rzeczy. I znajomości robiły swoje, bo to oni, oni wiedzieli, że jesteśmy biedni tutaj jak mysz kościelna, bo to wiesz, był komunizm wtedy w pełnej krasie.
Od siedemdziesiątego drugiego roku grupa rabczańska już dysponowała skuterem śnieżnym.
Pierwsze to były winchy, ale winchy to były takie, no w zasadzie nie miało się co zepsuć, albo gąsienica, albo świeca. To były chyba dwutakty, także to, to normalnie tak motor, jak się, ja wiem akurat motor jest całe życie, to, to człowiek wiedział, gdzie palce włożyć, bo gdzie świecę, gdzie co wymienić, to nie było problemu.
Mieliśmy dwa, potem były trzy, potem przyszły ruskie Burana. Ja przez trzy lata dowoziłem towar skuterem do schroniska na Maciejowe, jak Tadek Klimiński go prowadził, więc wiem, co to jest i, i, i też dawał w kość. No.
A to bolo to veľa, veľa žralo e, paliva, nie? To, to dnes tie skútre sú na inej úrovni.
Mi dwójka to była, wiesz, taki, że to był fajny śmigłowiec, w ogóle fajny, bo pierwszy, wiesz, jak się korzystało, udogadnianie było, nie? Pilosiak, Siemiątkowski, Augustyniak, Tadek Augustyniak szczególnie, on tam miał, on, on był taki fanatyk latania i w ogóle, a te pierwsze telefony, jakie były duże, nie, dość nieporęczne, z taką antenką tylko, ale na taki, zdawały świetny egzamin. Nazywały się Klimki, od Klimka Bachledy. To jest, to jest ulepszony Klimek. To była głośność. A tu były kanały. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. To była bateria. Taka dość duża bateria była. Taka, że to się tak zapinało. Ona tutaj się mieściła, tutaj tej i tyle wystawało.
Jedną z pierwszych y, waw, które zostały zamontowane stac-, stacjonarnych, to właśnie na Turbaczu. Dlaczego? Bo ratownicy tatrzańscy nie mieli łączności między sobą. Na przykład była, był wypadek na Kazalnicy, to ratownik siedział przez te trzy godziny i pośredniczył. Ten, co z góry y, na przykład popuszczał rol-, rolkę, a na dole nie słyszał już go, prawda?
Nie było, no.
No to przekazywał to. Tam Józek Franek mówi, dwa metry, no to z, któryś z tych ratowników dyżurnych powtarzał dwa metry. Góra Kazalnicy, Turbacz i dół.
Z tego, co ja pamiętam, to jeszcze to pierwsi ratownicy to wy-, wykombinowali. Wiem, że to Klimek Bachleda na pewno chyba z tym jeszcze nie chodził, ale, ale na pewno wymyślili to w Zakopanem i to były pierwsze oznaki, tylko tak jak mówię, to było z takiego góralskiego sukna, z tego białego i obszyte też suknem brązowym, taka, że to było taki oryginał.
Jak coś się gdzieś działo, a działo się, no wypadki były zawsze i ktoś się gdzieś zgubił tego, to tośmy się skrzykiwali i, i z pochodniami takie owijane, no pewnie, że teraz Parafiną, teraz one się dość długo paliły.
Parafiną, tak?
No i w ten sposób potem już zawiązała się sekcja w, w Rabce już była i, i włączyliśmy się do Rabki.
W Pieninách nemá tú tradíciu horská záchrana, tak som vlastne sa zaujímal, že akým spôsobom by sme tu mohli e, také niečo e, prevádzkovať a robiť. No a v roku dvetisícpäť som založil občianske združenie, zaregistroval som na ministerstve vnútra Horskú službu Pieninského národného parku ako združenie do-, dobrovoľných e, členov, ktorí vykonávajú horskú záchranu. A vlastne od roku dvetisícpäť e, fungujeme tu v Pieninách a tak sa to založilo. Podpísali sme zmluvu s Horskou záchrannou službou a fungujeme tu odvtedy.
Tu był pierwszy kurs i on był taki, taki szybki, to organizowało jeszcze z Zakopanego, to zorganizował. A ja wróciłem z wojska i pojechałem, od razu mnie wysłali na kurs do Szczyrku. Naczelnikiem był Tadeusz Bielecki. Był taki zapalony turysta, no i jeden właściwie z pionierów GOPR-u.
My sa stretávame aj pri rôznych školeniach. Pri rôznych školeniach robíme školenia e, cez rôzne fondy, cez Vyšehradský fond. E, a, a proste keď sú nejaké výzvy, tak sa snažíme spolu spolupracovať, treba stále partnerov. A my sme pravidelne partner grupy Krynickej alebo grupy Podhalanskej a opačne zase oni sú naši partneri.
Zawsze jak miałem dyżur, to tak się składało, że miałem na zadziale albo z Władkiem Sienką, albo ze Staszkiem yy, Koszem. No i, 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 i to już było nasze ulubione miejsce. Żeby inni mieli spokój, to brałem dyżury y, tylko takie jak w, albo, albo w Nowy Rok, albo w pierwszy dzień świąt.
Mhm.
Na jednym z dyżurów łączyłem się, bo, bo ja korzystam z tego, żeby złożyć życzenia jako przewodniczący Rady yy, Świątecznej. I nagle Berbeka nadaje coś tam między sobą. Pozdrawia, że jest na, na Mount Everestie. No więc jest to zbieg okoliczności.
Už ako chlapec chcom, som chcel e, robiť túto činnosť, no ale nejak potom som išiel na vysokú školu, na štúdia a nebolo nejak času. No ale hovorím, stále tá láska k tomu bola, lebo lyžoval som, robil som vysokohorskú turistiku, čiže mal som vzťah k tomu. A potom, jak som začal tie vleky e, lyžiarske prevádzkovať, tak som to jednoducho musel robiť.
Tak się złożyło, że po studiach w Wyższej Szkole Wychowania Fizycznego w Krakowie miałem specjalizację z narciarstwa i z lekkoatletyki. Jak to bywało w tym, w tym w ówczesnych czasach, miałem nakaz pracy do Głównego Komitetu Kultury Fizycznej do Warszawy. No więc po pierwsze śmiali się ze mnie w ogóle koledzy, że to masz taki super nakaz i ty jeszcze kombinujesz. Ja, ale ja nie chcę być urzędnikiem. I no co, albo na bieżni, albo na trasach. No więc także to od takich rzeczy się zaczęły te, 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 te rzeczy.
Więc ja nie byłem zawodowym ratownikiem, nigdy. Byłem sezonowym parę razy, prawda, na, prowadziłem tam dyżury na Turbaczu czy w Tatrach. Ale wszystko robiliśmy społecznie, naprawdę. Wszystko.
No nie ma tak, że ktoś się urodził i że ma napisane, że będzie ratownikiem. No to, to, to się nie da. To potem idzie życie. Albo się ktoś zetknie z takimi sprawami, że go bardziej pobudzi, albo go to zainteresuje.
Nemôže hoci kto byť e, záchranárom horským. V prvom rade musí mať vzťah k prírode a k človeku, ku životu. To sú hodnoty, ktoré jednoducho musí zdieľať a samozrejme e, v tom prípade môže sa uchádzať o takúto činnosť. Ale hovorím, v prvom rade vzťah k prírode a vzťah k človeku, ku životu. Čo môžem želať? No môžem želať, aby, aby ste fungovali, aby ste mali dobré zázemie, dobrý materiál, do, dobré vzťahy medzi sebou, vzťahy medzi sebou. No a samozrejme tých, tých výpadkov, tých úrazov čoraz menej, hej? Lebo naša robota nie je len, len e, zasahovať ku, ku výpadkom, ku tým jednotlivým, ale, ale aj prevencia. Aby tá prevencia bola na takej úrovni, aby, tých, aby sme predchádzali tým úrazom. No a samozrejme každému jednotlivcovi, každému tomu ratovníkovi želám všetko to najlepšie, veľa zdravia, šťastia, rodinnej pohody a hovorím, dobrý kolektív.
Przede wszystkim dobrej kondycji. Życzyć im zdrowia dobrego, bo potrzebne jest. Mniej, żeby szpanowali, więcej byli naturalni.
I dokształcali się pod każdym względem. I technicznym, i krajoznawczym, i turystycznym. I wszystkiego dobrego.
Zdrowia. Czego? Jak będzie zdrowie, to jak są chęci i zdrowie, to resztę samo się jakoś poukłada.